Cześć, mam na imię Zosia i pracuję jako osobista stylistka, a to jest kanał, na którym dowiesz się, jak rozsądnie kompletować garderobę oraz jak odnaleźć styl, w którym będziesz wyglądać i czuć się najlepiej. Zauważyłam, że czasami mężczyźni, jak już nauczą się jakiejś zasady związanej z ubiorem, to chętnie aplikują ją zawsze i wszędzie do każdej okazji i każdego stylu. Ale jak wiadomo, osoba, która świetnie się ubiera, to nie tylko taka, która zna zasady, ale też taka, która potrafi umiejętnie dopasować je do panującej okazji, miejsca. I w dzisiejszym odcinku poruszę trzy dość dyskusyjne tematy na temat ubioru męskiego. Zapraszam. Numer jeden to temat, o który bardzo często mnie mężczyźni pytają i przyznam szczerze, że ja się trochę śmieję, jak się mężczyźni mnie o to pytają, bo mnie dziwi, że jest taka wątpliwość. No ale ponieważ tak często dostaję te pytania, że uznałam, że muszę się na ten temat wypowiedzieć. Mianowicie mężczyźni się mnie pytają, czy facetowi wypada chodzić w krótkich spodenkach. No właśnie, <laughs> jak to jest z tymi krótkimi spodenkami u mężczyzn? Drodzy panowie, no więc tutaj oczywiście chodzi o interpretację w zależności od miejsca i okazji. Jeżeli wybieracie się na spotkanie ważne, jakieś tam biznesowe, na jakieś wystąpienie publiczne, na jakieś, nie wiem, spotkanie typu na przykład rozmowa kwalifikacyjna, czy też po prostu sytuacja uroczysta, to w takiej sytuacji, jeżeli założycie krótkie spodenki, będzie to świadczyło o braku szacunku do tej okazji. A jeżeli jest to ważna okazja, no to wtedy po prostu no, warto zadbać o ten odpowiedni ubiór. Natomiast no, w sytuacji, jeżeli panuje wysoka temperatura <laughs> i jesteście gdzieś tam na luzie ze znajomymi, wychodzicie sobie na miasto czy gdzieś, no to nie wyobrażam sobie, żeby zabronić mężczyźnie chodzić w krótkich spodenkach. To nie wiem, w czym by wtedy musiał chodzić <laughs> w przeciwnym wypadku. W długich lnianych, no nie do każdego stylu one pasują. Dlatego też w sytuacjach nieformalnych, w sytuacjach, które nie wymagają jakiegoś takiego bardziej eleganckiego ubioru, czy też um, jakichś sytuacjach, które wymagają jakiejś powagi, jak na przykład pogrzeb, czy też mówię, jakaś uroczystość, no to w takich sytuacjach, kiedy panuje wysoka temperatura, oczywiście mogą mężczyźni nosić krótkie spodenki. Ale znaczenie oczywiście ma też długość, panowie. Takie bardzo krótkie dobrze wyglądają na kobietach. Tylko na kobietach. Z pewnością kwestią dyskusyjną też będzie to, czy krótkie spodenki mężczyźnie wypada założyć do pracy, czy nie. I to też zależy od rodzaju pracy. Tak naprawdę najlepiej to zweryfikować indywidualnie, czyli czy to porozmawiać z szefem, czy też zobaczyć, czy pracownicy tak chodzą, czy jest po prostu na to przyzwolenie. Dlatego, że są miejsca pracy i jest wiele takich miejsc, w których nie wypada, czy też nawet nie wolno przechodzić w krótkich spodenkach, ale są też miejsca pracy, w których można jak najbardziej. Na przykład nie wiem, mój kurier, który przyjeżdża do mnie co, co tydzień i kiedy jest gorąco na zewnątrz, mi to absolutnie nie przeszkadza, że przyjeżdża do mnie i przywozi mi paczkę w krótkich spodenkach.
I też z pewnością jemu jest wygodniej, ma trochę pracę fizyczną i też wiele jest takich zawodów, gdzie po prostu założenie krótkich spodenek będzie jak najbardziej okej. Dlatego pamiętajcie, żeby wszelkie zasady, które słyszycie, zawsze dostosowywać indywidualnie do sytuacji czy okazji. Numer dwa. Bardzo dyskusyjny temat i jestem ciekawa, co Wy sądzicie o tym. Natomiast no, dojrzałam do momentu, w którym też uznałam, że muszę się o tym wypowiedzieć, ponieważ często się mężczyźni o to pytają i też kobiety swoich mężczyzn, jak to jest z marynarką na weselu. Czy mężczyzna może ściągnąć marynarkę podczas wesela? Drodzy panowie, no więc zacznijmy od tego, że wesele dzielimy na dwie części. Tak bym to sobie nazwała. Najpierw część oficjalną, a później tę część imprezową to nazwijmy. <laughs> No i podczas tej e, części oficjalnej oczywiście mężczyzna powinien mieć zawsze na sobie marynarkę. Niezależnie od tego, czy ma zestaw koordynowany, czy ma zestaw, po prostu zakłada pełny garnitur, zawsze ta marynarka powinna być założona. I oczywiście jeżeli mężczyzna stoi, to powinna być marynarka zapięta, jeżeli siada, rozpięta, chyba że jest to dwurzędowa marynarka, to wtedy powinna być zawsze zapięta. I ta pierwsza część oficjalna jest częścią taką uroczystą, w której, no tak jak mówię, ściągnięcie marynarki będzie po prostu nietaktowne, będzie, um, może być źle odebrane. No dobra, to było proste. Ale co z tą drugą częścią imprezową? Bo o to <laughs> często się rozwodzą różne konwersacje i często różne dywagacje. Czy mężczyzna może wtedy ściągnąć marynarkę, czy też nie? Zasady savoir-vivre mówią o tym, że mężczyzna nawet podczas tej części imprezowej, jak ja to nazwałam, mężczyzna nie powinien ściągna-, ściągać marynarki. Jeżeli chce ją ściągnąć, powinien zapytać swoją partnerkę o to, czy tak może dokonać. I teraz co ja sądzę na ten temat? Ja uważam, że moda ma być przede wszystkim dla nas i moda też z czasem się bardzo zmienia i ulega liberalizacji. Dlatego też ja uważam, że w tej części nieoficjalnej, kiedy się dobrze bawimy, kiedy mężczyzna ma ochotę sobie potańczyć i się fajnie bawić i ta marynarka może sprawić, że po prostu będzie, będzie to krępowało jego ruchu, ruchy, czy też będzie to po prostu sprawiało, że jest mu gorąco i niewygodnie, to uważam, że może mężczyzna w tej części nieoficjalnej, w tej części imprezowej jak najbardziej ją ściągnąć. Najczęściej te dyskusje wynikają właśnie z tych zasad savoir-vivre, o, o których przed chwilą wspomniałam, albo też wynikają trochę z historii, dlatego że koszula męska kiedyś była traktowana jako męska bielizna. Dlatego też ściągnięcie marynarki powoduje, że tak jakby mężczyzna rozebrał się do bielizny. Ale powtarzam, kiedyś, a nie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wyzwanie też pojawia się dla mężczyzn, którzy mają nadmierną potliwość i na przykład jeżeli tę pierwszą część wesela spędzą w marynarce założonej, no to później ściągnięcie jej może nie być do końca komfortowe i też jest na to rozwiązanie, ponieważ tacy mężczyźni najczęściej powinni po prostu brać ze sobą drugą koszulę i wtedy na przykład, jeżeli już później chcą się, chcą ściągnąć marynarkę, no to mogą sobie zmienić tę koszulę na świeżą, nową, wyprasowaną i w ten sposób po prostu rozwiązać ten problem i dobrze się bawić do końca wesela. Doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że moja opinia na temat tego, że można ściągnąć marynarkę, może być szeroko komentowana i nie wszyscy się ze mną zgodzą. Natomiast, żeby było jasne, ja uważam, że zasady, które są tworzone pod kątem ubioru, to mają nam pomagać, mają nam rozwiązywać pewne wątpliwości, pewne pytania. Natomiast no, w tej sytuacji po prostu ta zasada jakby jest bardzo niepraktyczna i uważam, że lepiej się dobrze bawić na weselu i fajnie go spędzić, niż siedzieć w marynarce tylko dlatego, że zasady tak mówią. Po prostu. I trzecia częsta wątpliwość mężczyzn to połączenie koloru brązowego z czarnym. W elegancji łączenie brązowych butów z czarnym garniturem nie jest mile widziane. Z prostych przyczyn. Po prostu czarny garnitur w ogóle się rzadko nosi, ale jeżeli się już nosi, to wieczorem, po godzinie osiemnastej, bądź w ciągu dnia na przykład na pogrzeb. W takich sytuacjach założenie brązowych butów jest po prostu nie do końca czymś, co będzie zarówno pod kątem estetycznym pasowało, jak i też pod kątem takim formalnym. Po prostu garnitur jest bardziej taki elegancki, a buty brązowe są najczęściej butami mniej eleganckimi. Dlatego też no, po prostu taka też zasada się utarła, że brąz plus czarny do siebie nie pasuje. Ale o ile w elegancji ma to swoje zastosowanie, to już w casualu, czyli w takich luźniejszych stylizacjach, jak najbardziej mężczyźni mogą łączyć brązowe buty z czarnymi spodniami. Przykładowym połączeniem takim dobrym są na przykład czarne spodnie, dżinsy typu rurki plus do tego na przykład sztyblety zamszowe. Takie połączenie jest bardzo często widziane w modzie męskiej i estetycznie wygląda jak najbardziej ok, ładnie się prezentuje i mężczyźni mogą to jak najbardziej też łączyć. Ale też mogą mężczyźni łączyć na przykład zamszową, brązową kurtkę z czarnymi rurkami, bądź też na przykład założyć czarny golf pod um, taką brązową kurtkę, jakąś luźniejszą czy coś. Takie połączenia są jak najbardziej ok. Dlatego też tej zasady z elegancji nie przenosimy do stylu luźnego. Mam nadzieję, że pomogłam Wam trochę zrozumieć pewne wątpliwości wynikające z różnych zasad. Jeżeli jeszcze takie są, koniecznie dajcie znać, może nagram drugą część tego odcinka, ponieważ często spotykam się właśnie z takimi przekonaniami, że jak coś jest zasadą, to jest zasadą i koniec. Umówmy się, moda jest dla nas i czasem warto podejść do niej z nieco większym dystansem. Do zobaczenia za tydzień.